Asus ROG Thor. 10 lat gwarancji. Rzeczywiście ten zasilacz jest uszkodzony. <laughs> Jest to po prostu kabelek od innego zasilacza, od jakiegoś totalnie innego producenta. Właśnie dostałem pakę od widza z Asusem Thorem. Minus 12 się chyba nam nie załącza. Asus, Asus, daj nam schemat. Witam ponownie wszystkich tu zebranych. Poczytałem sobie wasze komentarze i kurczę, no, sporo osób kazało mi, sugerowało, żeby sprawdzić te brakujące minus 12 V. Bo tak się w ogóle zastanawiałem, czy te minus 12 V jest jeszcze w obecnych czasach w ogóle wykorzystywane i implementowane dalej w tych nowszych zasilaczach. Bo po co tak w ogóle jest takie minus 12 V? No oczywiście, jeśli mamy plus 12 V i minus 12 V, daje nam napięcie symetryczne, czyli na przykład do wzmacniaczy operacyjnych, które możemy wykorzystać w kartach dźwiękowych, no jeszcze w paru innych rzeczach, w których takie symetryczne napięcie możemy wykorzystać. Więc teoretycznie, jeśli mamy standard ATX, no to to jest kurde standard. Nawet jeśli odchodzą do lamusa pewne kwestie związane ze standardem, ten standard trzeba utrzymywać. Jeśli tutaj na przykład nie mamy już minus 5 V, to po prostu nie ma kabelka na minus 5 V. A kwestia minus 12 V jest taka, że tutaj normalnie kabelek na minus 12 V jest. Więc skoro minus 5 V niby jest w standardzie, ale tutaj jest wyłączone, no to nie ma co sprawdzić. Ale jeśli jest te minus 12 tutaj w standardzie i ten pin jest tutaj fizycznie, to jednak cholera jasna, sprawdźmy to. I teraz sprawdzam to na naszym pierwszym zasilaczu, który był de facto sprawny, tylko kabel był uszkodzony. No dobra, to zobaczmy to. Pyk. Mamy minus 12 V. Jest! Jest! Gdzie u nas? Minus 12 się chyba nam nie załącza. Jak widać nie było, oscyloskop nic nie rejestrował, jakieś zaburzenie delikatne. Dobra, to może teraz przejdźmy do tego, jak to jest zrealizowane. Na tą chwilę nie mam żadnego schematu i na razie robimy sam reverse engineering, więc róbmy to. Tak, teraz tutaj podłączę sobie pod minus 12 i patrzymy, gdzie to nam wychodzi. Wychodzi na tym pinie tutaj. Ten pin idzie w przelotkę i w głąb tej płyty głównej i sobie tak posprawdzałem i to gdzieś tutaj nam wychodziło w tym miejscu. Tu jest jeden rezystor, tutaj jest dławiczek, taka ceweczka z drugiej strony i to nam dalej wychodzi na tą diodę. Ta dioda natomiast się łączy uzwojeniem wtórnym wyjścia tego tutaj transformatorka, czyli jeden obwód transformatora tworzy nam te minus 12 V. No i tyle, tak? Nawet to prawdopodobnie to jest po prostu chyba obwód pomocniczy uzwojenia, które tworzy nam te plus 12 V, te główne plus 12 V, albo to jest pomocnicze uzwojenie, albo część tego głównego uzwojenia. Dobra, czyli wiemy, że to jest stworzone nam z głównego transformatorka, całkiem prosty, tak? Więc ten nasz sprawny zasilaczek tak właśnie pracuje. Więc teraz sobie porównamy do tamtego naszego koleżki.
Ok, mamy naszego uszkodzonego. Na początku sprawdzimy sobie spadek napięcia na tej linii minus 12 V do masy. Względem masy mamy 1,2 V, 1,3 V spadek, więc nie ma tutaj definitywnie żadnego zwarcia. I teraz z czym to się nam łączy? Tutaj. Tutaj nasze minus 12 V, no to jest te gniazdo, ten pin. To nam idzie ścieżeczką tutaj. Tutaj z drugiej strony jest kondensator, więc ta ścieżka już jest z drugiej strony gdzieś, ale wychodzi nam dokładnie na ten pin z tego całego szeregu pinów. No i patrzcie, o co tutaj chodzi. Mamy ten jeden pin minus 12 V. Tylko ten jeden. Natomiast te inne piny to jest masa, te dwa piny to jest masa i te kolejne dwa piny to jest masa, a ten jeden pin tutaj to jest 12 V. Więc na ten szereg pinów wchodzi nam 12 V i masa tych 12 V. To mogą być różne masy. I to tutaj to jest taka śmieszna, mała karta, która jest tutaj wlutowana i tam widzimy jakąś ceweczkę w środku, jakiś układzik, więc widać, że ta karta nam tworzy te minus 12 V, a te minus 12 V jest stworzone z wyjścia głównego transformatorka, który produkuje nam plus 12 V. Czyli nie ma tutaj dedykowanego uzwojenia na samym transformatorze, ale napięcie 12 V idzie na ten układ tutaj i z tego układu, z tego obwodu jest tworzone minus 12 V, które nie jest tworzone. Surprise, surprise. <laughs> Więc sobie to wylutujmy, zobaczmy, co tam się dzieje. Przypominam, jeszcze nie mam żadnych schematów, ani nic do porównania oprócz tego słabszego zasilacza. Lecimy dalej. Okej. Czy to już się tutaj... Tak chyba jeszcze... Jak widzicie, odessanie cyny odsysaczem nie jest takie zawsze idealne. Tutaj nam jeszcze zostało i to trzyma, nie chcemy wyrwać tej przeloteczki, więc no jeszcze grzejemy. I bum, poleciało! Jest i on! Przyjrzyjmy mu się. To jest i on, przyjrzałem się mu i słuchajcie, tak, z drugiej strony mamy ceweczkę, z tej strony mamy układzik, którym jest buck converter LSP 5523. Co to jest buck converter? Buck converter to jest takie urządzonko, które konwertuje nam napięcie wejściowe, które jest wyższe, w tym wypadku 12 V. I jak tutaj widzicie na tym diagramie, próbkuje nam górny MOSFET do linii SW, a tu jeszcze mam drugi MOSFET, który nam służy do bootstrapa, czyli żeby naładować nam kondensatorek, który steruje bramką górnego MOSFETu typu N, bo potrzebuje wyższe napięcie niż jest na pinie WIN. Czyli taka Przetwornica impulsowa. Taka standardowa, nie? <laughs> Tylko że my tu produkujemy minus 12 V, więc o co tutaj chodzi? Otóż, mimo że to jest zwykła, standardowa przetwornica obniżająca napięcie, na przykład tutaj jest podana w przykładzie, że to jest 3,3 V nam wyprodukuje dodatnie, ale każdą taką przetwornicę można przerobić, żeby produkowała nam napięcie ujemne. Tej przeróbki się nie znajdzie w aplikacji dla tej przetwornicy ani innej przetwornicy, natomiast w internecie można sobie poczytać. I tutaj mamy przykład przetwornicy DC-DC, takiego baka, takiego samego, tylko innej firmy, bo Texas Instruments z tego co widzę. I tutaj przeróbka w tym wypadku polegała na zmianie pozycji biasu i tak naprawdę tyle. Tutaj bias się zmienił <laughs> i poszło to w dół chyba widzę. No ale patrzcie na to. To było kluczowe dla nas, bo sprawdziłem sobie te wszystkie układziki, czy nie ma żadnych zwarć. Tutaj są masy rozdzielone, bo patrzcie, tu jest masa naszych 12 V i się nie łączy z masą układu. Jest na nodze numer 4 i się nie łączy, więc tutaj masa jest rozdzielona. Tu jest wyjście te minus 12, <laughs> czyli minus 12 jest połączone z masą układu. Jest troszeczkę takie dla nas to nieoczywiste, bardzo nietypowe, ale patrzcie na to. Sprawdziłem, czy nie ma żadnych zwarć. Nie, tam nie ma żadnych zwarć. I podłączam to. I teraz daliśmy właśnie 12 V, bierzemy do masy tutaj, która jest izolowaną masą. I bum! Mamy minus 11,8. To działa! To działa! It's alive! Błędny trop. Dlatego, że ten układ widać normalnie startuje, tylko tutaj jest buck converter, który potrzebuje te wszystkie obwody uruchomić, jak oscylator, komparatory, wewnętrzny regulator. To wszystko musi być uruchomione, żeby wypuścić nam <laughs> napięcie. A w przypadku wersji tej poprzedniej 850 W, tam jest bezpośrednio brane napięcie z transformatora 12-woltowego. A tutaj transformator startuje, produkuje nam 12 V, 12 V idzie tutaj i tutaj, zanim to się wszystko uruchomi, to nie zdążymy zobaczyć, że cokolwiek tam się wyszło, tak? I nie wystartowało nam. Podejrzewam, że to jest zły trop, chociaż jest cień szansy, że to się po prostu za wolno załącza i nasz układ protekcji mówi: ej, nie ma minus 12 V, wyłączamy machinę. Chociaż nie podejrzewam. Podejrzewam, że... Dobra. Szukam teraz układu protekcji i sprawdzam kolejne rzeczy. To ląduje z powrotem tam. Ślepy zaułek! Tak właśnie troszeczkę podejrzewałem.
1 hour later.
Panowie i panie, kurde, słuchajcie, bo teraz troszeczkę się w tym momencie zestresowałem, ale wam zaraz powiem dlaczego, bo tutaj poza kamerą podłączałem oscyloskop, ale nic się nie stało, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Tutaj po prostu wlutowałem się w miejsce obok tego układu. Obok tego układu, dlatego że wy, czyli szanowni subskrybenci i komentujący moje filmy, bardzo wam dziękuję, że komentujecie filmy, to mi się podoba, ogromna dawka wiedzy też dla mnie. Sigwaldi, czyli zapewne pan Waldemar. Pozdrawiam wszystkich Waldemarów, bo mój tato też jest Waldemar.
Napisał, że najlepiej poszukać układu odpowiedzialnego za zabezpieczenia. I moja odpowiedź była dokładnie w tym samym czasie z odpowiedzią pana Gatkowskiego. Myślałem, że w tych zasilaczach po prostu wsadza się mikrokontrolerek, który się tam programuje, bo tutaj mam z boku mikrokontrolerek i sądziłem, że tutaj może być po prostu zaprogramowany, tak? No ale tutaj pan Gatkowski powiedział, że używamy specjalistycznych układów zabezpieczeń, które po prostu reagują dużo, dużo szybciej niż takie mikrokontrolery. Tutaj mamy układ Weltrenda. On nam tutaj zapewnia over voltage detector, czyli zbyt duże napięcie, gdy zostanie gdzieś tam wyprodukowane, to wyłącza, żeby nie uszkodzić płyty głównej. Under voltage protection, zbyt niskie napięcie. Over current, zbyt duży prąd. I tutaj mamy nawet czasy, jak szybko reaguje. Ale to nie jest taki zwykły układ. To jest <laughs> tak, jak mogę ja porównać keyboard controller w laptopach, czyli układ KBC-owa, taki tam gdzieś tam kiedyś sobie powiedziałem i tak się utarło, że tak mówię na niego. Ponieważ układ KBC-owa, on nie tylko służy do interpretacji klawiatury, czy co tam sobie wstukujemy, to on tam nam interpretuje i wysyła do mostka, ale on nam również steruje całą płytą główną jako hardware, czyli włącznik, załącza przetwornicę i robi jeszcze wiele różnych rzeczy. I tak samo ten układ tutaj, który służy do zabezpieczeń niby, on nam również załącza cały zasilacz. To tutaj przychodzi sygnał załączenia i on nam załącza przetwornicę, tylko w sumie nie jestem pewien, tak, który to jest sygnał załączenia, bo sygnał załączenia idzie bezpośrednio tutaj na ten pin, bo sprawdziłem, ale jeszcze tutaj nie sprawdziłem, który to sygnał wypuszcza, czy on rzeczywiście steruje, tak? Więc rzucam taką teorię teraz, tak, że on jest takim keyboard controllerem, ale to jest rzucona teoria, bo robię to teraz na żywca, bo chciałem sobie sprawdzić na początku jego napięcie, po prostu napięcie zasilania, którym jest 5 V standbyowe. Jak widzicie, wlutowałem się tutaj w nogę zasilania tego układu, po to, żeby sprawdzić, czy napięcie jest stabilne tego układu, czy na przykład nie spada poniżej 3,8 V. To jest minimalne napięcie tego układu, gdzie jak spadnie poniżej tego napięcia, to ten układ się zrestartuje, wyłączy, więc to jest kluczowa kwestia. Wlutowałem się tutaj i słuchajcie, załączam teraz napięcie, tak? Nic się nie stało, nie? Ale też usłyszeliśmy tylko jedno tyknięcie przekaźnika. I teraz się wyłączyło. <laughs> I dlatego jestem zestresowany, bo teraz podłączę sobie tutaj kabeleczki. Załączam teraz zasilanko. <laughs> Mamy 12 V. On się nie wyłączył teraz.
Co to się stanęło?
Ja to właśnie naprawiłem, kumacie to? <laughs> Tu był cholerny zimny lód na układzie protekcji. Na układzie, na jego zasilaniu. Wlutowałem tego, kurde, nogę pomiarową sobie tu wlutowałem, żeby oscyloskop podłączyć. To działa. To było niedolutowane. Teraz wezmę to, odłączę, czekajcie. Wyłączam, patrzcie.
I się wyłącza. Tu jest zasilanie. Wezmę ten oscyloskop, może coś oscyloskop on tu robi, jakąś pojemność wprowadza i decoupling dodatkowy się <laughs> zrobił, czyli taki dodatkowy ładunek, który przy starcie niweluje ten spadek napięcia i wtedy napięcie nie spadnie poniżej 3,8 V. I <laughs> dobra, jeszcze raz. No działa! <laughs> Zimny lód! To było głupie, nie? Totalnie durna usterka. Jestem zniesmaczony.
Serio? Tylko zimny lód?
Co?
Zimny lód?
Uff. Się wlutowałem, to podłączam, żeby sobie zobaczyć tutaj. A to k***a działa.
Dziwne. Dziwne historie.
Teraz to sobie właśnie wszystko obczaiłem, przemyślałem i spójrzmy jeszcze raz tutaj razem wspólnym okiem. Tutaj się wlutowałem i jak widzicie, wygląda naprawdę zacnie. I ciężko tu powiedzieć o zimnym lucie. To wygląda naprawdę dobrze. Więc co to znaczy? To znaczy, że nasz układ dostał ciepełka na pin zasilania. Moduł wbudowany w tym układzie, a dokładnie internal power, czyli nasz regulator liniowy tutaj wbudowany, który nam tworzy inne napięcie, takie napięcie jądra. No to nie jest mikroprocesor, więc powiedzmy, że napięcie wewnętrzne tych wszystkich układów oscylatorów to jest 3,6 V, jeszcze napięcie referencyjne 1,2 V, a naszym napięciem jest napięcie standbyowe 5 V. Widzimy, że to napięcie internal power, który nam robi 3,6 V, zasila nam różne oscylatorki, debounce'y i układy na przykład delaya, więc to dla mnie oznacza, że ten układ zareagował po prostu na ciepło. Jest uszkodzony układ, a dokładnie jego regulator napięcia. Dlatego, że podałem napięcie tylko i wyłącznie na nogę zasilania, gdzie ta noga zasilania idzie bezpośrednio do regulatora napięcia. Ten układ pewnie będzie działał chwilę i znowu się zepsuje, dlatego od razu zamówiłem nowe układy, oczywiście od naszych przyjaciół z Azji, bo nigdzie tego układu nie ma. A teraz zobaczcie, jak ta topologia działa, którą sobie na zasadzie wstecznej inżynierii musiałem sam wydedukować. Więc jak tutaj widzimy, PS on button. Tutaj jest to podciągnięte do 5 V przez rezystor 10 kOhm, tu jeszcze jest dodatkowy rezystor. No to więc na wyjściu tam mamy na naszej wtyczce ATX-owej te 2,5 V, tak? Gdy to ściągniemy do masy, wskoczy nam masa na tym pinie i spójrzcie, co się wydarzy dalej. Tutaj już widzimy, że zostanie striggerowane wyjście FPOB i jest w stanie niskim, dopóki na przykład nie wystąpi jakieś napięcie triggerujące na nawet na przykład over voltage protection w tym wypadku na liniach 3,3 V, linii 5 V, linii 12 V. Przy okazji tutaj możemy zobaczyć, że linia minus 12 V W ogóle nie występuje, więc ta nasza linia minus 12 V wcale nie musiała działać. Więc to, że coś przy niej majstrowałem, to wcale nie oznacza, że poprawiłem luty i to zaczęło działać. Nie, <laughs> bo po prostu nasz układ ma tą linię totalnie w pupie. Nie interesuje się tą linią. Wracając do tematu, nasz pin FPOB, czyli nasz sygnał bardziej, bo pin to jest na układzie, sygnał Fault Protection Output Pin Open Drain Output. Open Drain to znaczy, że to jest taki MOSFECik lub tam tranzystorek, który się znajduje w tym miejscu i to oznacza po prostu, że w stanie aktywnym on jest zwierany do masy. I nam tutaj wychodzi, zwiera linię wyjściową FPOB do masy. I teraz to sobie sprawdziłem, że ten układ dalej przekazuje ten stan niski z wyjściowy z FPOB z tej płytki na tą główną płytę. Idzie sobie ścieżką stąd tutaj, tutaj przychodzi na tą stronę, na ten rezystorek tutaj, tutaj mamy jeszcze tranzystorek za tym rezystorkiem i to dalej trafia na płytkę, która jest z drugiej strony, dokładnie w tym miejscu. Tam jest również jakiś kontroler, który już nam załącza te układziki tutaj, to całość załącza, więc ten nasz układzik jest takim ala układem KBC-owa, tylko że on jest ograniczony do protekcji i do załączenia całego zasilacza. To on nam załącza w pierwszej fazie cały zasilacz i wystawia sygnał załączenia, tak jak KBC, bo KBC wystawia sygnał załączenia dla mostka. KBC otrzymuje sygnał z włącznika i wysyła ten sygnał dalej do mostka. Tak samo ten układzik dostaje z włącznika sygnał załączenia i wysyła ten układ do układu zarządzającym przetwornicami prawdopodobnie, bo już się tutaj nie będę dobierał na razie. Złożę to na chwileczkę dla małych testów i jeszcze szybko zobaczymy, co dalej. Czy już się zepsuł, czy jeszcze działa. Chodzimy. Szybko cię sprawdzimy. Dobra, tu jest ekranik, uruchamiamy. Pyk. Standby się świeci, jak się świecił wcześniej i uwaga. Czemu ekranik się nie świeci? A nie świeci. O, włącza się, patrzcie państwo. Tor, tak. Uuu, nawet mierzy prąd. Gra to. Procek się grzeje. Pytacie się o tą płytę testową, to jest po prostu płyta testowa, tak? Ja tego do niczego innego nie używam, jak do podłączania nieznanych zasilaczy. Sprzęt. Cholipka śmiga. Normalnie jak z grafikami. Podgrzeje się w serwisie grafikę i działa. Kasuje się klienta, klient wraca za 2 miesiące, znowu się podgrzewa grafikę, nie? Żyć nie umierać. Taki inside joke, nie?
Boom! Yo, yo, mamy kolejny dzień i to stało cały czas odłączone, więc zobaczmy, czy to przestało żyć. Pyk. No jak tam, panie kolego, włączamy? Cały czas żyje, no pięknie, pięknie. No, także co mam wam powiedzieć? Układy idą, zostaną wymienione, dokładnie ten jeden układ, o którym <laughs> ten całe dwa filmy są. Dobra, już trochę parzy procek, wyłączmy to. Usterka ekstremalnie nietypowa, bo nawet patrząc po komentarzach odezwało się kilku naprawdę specjalistów z ogromnym stażem w naprawach ATX-ów, z tego co widziałem w komentarzach, i nawet nie wspomnieli, że ten układ kiedykolwiek wymieniali. Standardowo tylko mosfeciki, kondensatorki, diody. Tutaj nic nie było, tak? <laughs> Więc totalnie chora usterka. Tak jak w tym żarciku, który powiedziałem przed chwilą, przychodzi na myśl jedynie GPU, czyli rdzeń GPU, samo GPU padało, a ludzie robili reballingi, bo myśleli, że połączenie GPU z płytą się zepsuło, tak? Popękało, jakaś kuleczka pękła, nie ma połączenia z wideoramem i teraz nagle błąd 43 mamy, tak? I po zrobieniu reballingu, czyli przegrzaniu tego układu do 230 stopni, wylutowaniu go, wlutowaniu go, sprzęt działa przez miesiąc, dwa, nawet pół roku. Na większości przypadków okazuje się, że to jest sam układ uszkodzony i on się po prostu <laughs> wraca do życia po nagrzaniu. Później ci bardziej ogarnięci grzali sam rdzeń do 200 stopni przez chwilę, czyli to nie było możliwości, żeby kulki połączeniowe z PCB w jakikolwiek sposób się rozpłynęły i z powrotem złapały porządnie, a taki sprzęt z takim uszkodzonym GPU po podgrzaniu samego rdzenia wstawał i żył sobie przez chwilę, nie? To była diagnoza, że uszkodzony jest po prostu układ. Tak samo tutaj. Totalnie nic nie zrobiłem, nic nie wylutowałem oprócz tej karty, nic nie przelutowywałem, tylko ta karta z tym układem minus 12 V, która totalnie nie ma żadnego wpływu. Żadnego, ona nie jest brana w ogóle pod uwagę, jeśli chodzi o zabezpieczenia jakiekolwiek. Układ zabezpieczający w ogóle nie bierze pod uwagę minus 12 V. Jeśli chodzi o mój apel do Asusa, został on usłyszany, ale tylko w Polsce. Dostałem telefon, że próbowali załatwić ten schemat, bardzo dziękuję, ale niestety centrala powiedziała, że no niestety nie da rady, ale mimo wszystko bardzo, bardzo dziękuję, że próbowaliście. No i tyle w tym filmie. Jeśli chcecie więcej pecetów, to dajcie znać. Coś tam się ulepi. A teraz nie zapominajcie o ekipach, z którymi współpracuję, czyli Komputronik, laptopy, pecety, sprzęt RTV AGD, linki promocyjne w opisie pod filmem. Jeśli stoły warsztatowe, meble biurowe i fotele, to Elzap, podzespoły elektroniczne, jakiekolwiek do takiego PSU kupujemy w TME, a jeśli chcecie coś naprawić, taki zasilaczek, taką płytę główną, a przede wszystkim laptopa, to formularz zgłoszeniowy jest w opisie pod filmem, wypełniacie formularzyk, pakujecie sprzęt, go wysyłacie. A jeśli to jest sprzęt przemysłowy, to może nawet osobiście tam do was podjadę z ekipą, bo tu mówimy o Aldatechu teraz, jeśli chodzi o przemysłówkę. Także do następnej niedzieli lub wcześniej. Zobaczymy, co tam się urodzi po drodze. Na razie.